Dzień dobry, szczęść Boże, witam Cię serdecznie na kanale Sześć Stągwi dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest środa, a to jest łyk Słowa Bożego na dziś. Dzisiaj dzień powszedni w Kościele. Dobry tato, proszę Cię, błogosław nam, jak każdego dnia, na cały dzisiejszy dzień, na noc, abyśmy wzrastali w wierze, abyśmy się rozwijali, żebyśmy wszystko czynili na Twoją chwałę. Amen. Posłuchajmy dzisiejszych czytań. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Zadajcie więc śmierć temu, co przyziemne w członkach, rozpuście, nieczystości, lubieżności, złej żądzy i chciwo-, chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem. Z ich powodów nadchodzi gniew Boży na synów buntu. I wy niegdyś tak postępowaliście, kiedy tym żyliście. A teraz i wy odrzućcie to wszystko: gniew, zapalczywość, złość, znieważenie, haniebną mowę wychodzącą z ust waszych. Nie okłamujcie się nawzajem, bo zwlekaliście, zwlekliście z siebie dawnego człowieka z jego uczynkami, a przyoblekliście nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga, na obraz tego, który go stworzył. A tu już nie ma Greka ani Żyda, obrzezania ani nieobrzezania, barbarzyńcy, Scyty, niewolnika, wolnego, lecz wszystkim we wszystkich jest Chrystus. Psalm responsoryjny. Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. Każdego dnia będę błogosławił Ciebie i na wieki wysławiał Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi wyznawcy. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi.
Aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa, królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. Alleluja, alleluja, alleluja. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem podkowie, tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Amen. Bardzo was proszę, bardzo siebie proszę, byśmy nie popadali w skrajności. Słowa Ewangelii całkiem mocne, bardzo rozdzielające, dzielące ludzi na dwa obozy, tych, którzy są skromni, biedni, niedowartościowani i tych, którzy używają i mają szczęśliwe życie tu na ziemi. No i oczywiście sytuacja się ma odwrócić, kiedy pójdziemy do nieba, spotkamy się z Bogiem. Ale pamiętajmy, że nie zawsze wszystko należy brać dosłownie. Myślę, że bardziej powinniśmy znowu punkt ciężkości przyłożyć, przyłożyć do tego, tak jak zaczęliśmy nasze spotkanie, byśmy wszystko, co robimy, robili jak dla Pana.
I wtedy nasz sukces będzie naszym wspólnym sukcesem z Panem Bogiem. Odczytamy w nim błogosławieństwo dla nas i ta chwała pójdzie na konto Pana Boga. Nie pozwolimy wówczas w niezdrowy sposób karmić się naszej pysze. Ale też karmienie pychy to jest mówienie sobie, że jestem mało wart, że nic nie potrafię, albo że mi się nie uda. Nie po to zapala się świeczkę, żeby ją chować, przykrywać. Ona ma dawać światło, rozdzierać ciemność. Tak samo wasze talenty. Cokolwiek czynicie, czyńcie jak dla Pana. I jeżeli przyniesie wam to pieniądze, to patrząc na nie z perspektywy błogosławieństwa Boga, przyniosą tylko dobry owoc. Na pewno będziecie wówczas w stanie mogli pomóc bardzo wielu potrzebującym spożytkować te pieniądze w zdrowy i rozsądny sposób. I tutaj przy okazji zachęcam też do wspierania i dobroczynności na rzecz chorego chłopca, link w opisie. Pamiętajcie, kochani, jeżeli Pan Bóg na pierwszym miejscu, to wszystko inne na swoim miejscu. I tak jak psalm mówi, Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. Nie jest tak, że dla bogatych czy też szczęśliwych to już nie będzie dobry. Znajmy umiar, znajmy rozsądek, błogosławmy światu i ludziom. Nie bądźmy głusi ani ślepi na Słowo Boże i na miłość Boga. Pomnażajmy nasze talenty na Jego chwałę i przede wszystkim szukajmy kontaktu z Panem. Mówmy Mu dzień dobry z miłością. Tato, jestem tutaj dla Ciebie. Tato, cudownie, że dałeś mi te talenty, te zdolności, które mam. Cokolwiek to jest. Ty już doskonale wiesz, w czym czujesz się dobra, dobry i proszę Cię, nie dla mnie, nawet nie dla siebie, chociaż bądźmy szczerzy, to też nam musi sprawiać przyjemność, ale to, w czym jesteś dobra, dobry, idź i dzisiaj daj to światu. Podziel się swoim talentem. Niech on przyniesie owoc obfity.
Błogosławię Ci, spotkaj się dzisiaj z tatą. Poświęć mu nasze, twoje sześćdziesiąt sekund. sześćdziesiąt sekund, które tak naprawdę dostałaś, dostałeś, dostaliśmy wszyscy od taty. Oddajmy mu je, oddajmy mu chwałę. Błogosławimy Ci, tato, i dziękujemy Ci, że jesteś tutaj z nami. A ja Tobie, droga słuchaczko, drogi słuchaczu, dziękuję, że sięgnąłeś, sięgnęłaś po łyk Słowa Bożego na dziś. Zapraszam na jutro i niezmiennie miło, że jesteś. Do jutra.